Noc ma w sobie coś uzdrawiającego. Nie trzeba nic robić. Wystarczy pozwolić. Ona położyła się i oddała się tej chwili. Nie rozmyślała. Nie analizowała. Pozwoliła, by wszystko, co nie służy, odeszło. A to, co dobre, miało miejsce, by wpłynąć. Bo każda noc to jak reset duszy. Jak oddech wszechświata. Jak szept, jesteś gotowa na nowe. I kiedy spała, wszystko się układało. Pieniądze wybierały jej drogę. Szanse już szły w jej stronę. A ona tylko spała z ufnością.